40 lat, zobacz, to nie żart. Robię to, co robię i spotkał mnie taki fart, minęło to jak z bicza strzelił, popatrz na zewnątrz starszy Gosia, w środku ciągle młody chłopak, dzisiaj będę za to pił.
Kochany mężu, pierwsza połowa meczu za tobą. Czas na kolejną. Życzymy Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i dużo miłości od naszej kochanej trójeczki.
Jest co świętować, rodzina, dzieci, żona, ciągle muzyka nowa. Robię to, co robię i robię to od dawna. Spełniony ziomek, który marzy o tym, by dotknąć gwiazd.
Kochany Karolku, z okazji Twoich 40. urodzin życzymy Ci wraz z Darkiem, aby druga połowa Twojego życia była najlepiej rozegranym meczem. Kochamy Cię Buziaczki!
I wygranej w totolotka, najważniejsze.
Jesteś najlepszy! Mua!
Kolejna połowa życia, pamiętaj, przed tobą. Najlepsza połowa.
Najlepsza!
Najlepszy mundial twojego życia. Najlepszego.
Kuźwa mać, Karol!
Karol, z okazji twoich 40 urodzin.
Lat.
Wszystkiego co dobrego.
Dużo przyjemności, szczęścia, pomyślności.
Dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności. Ja mam nadzieję, że my będziemy tam 20 któregoś.
Dużo seksu! Fala Warpuny, masz tą bluzę! Karolek, masz tą bluzę z fali Warpun.
On przeszkadza. Wszystkiego naj, naj, naj. Od Pawła,
100 lat życia!
Gosi, Natalii, ode mnie.
O Natalii.
Karol, wszystkiego najlepszego.
Karolu, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Zdrowia, szczęścia, pomyślności.
O, wujaszku, 100 lat, dużo zdrówka i tak dalej, i tak dalej. Pozdrowienia z Londynu. Trzymaj się. August.
Alles Gute zum Geburtstag, lieber Karol. Karol, w dniu Twoich urodzin życzymy Ci wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, dużo szczęścia, zadowolenia z pracy, życia, rodziny, dzieci, dużo miłości i radości.
Cześć Karol, w dniu Twoich 40. urodzin życzymy Ci dużo szczęścia, dużo zdrówka, spełnienia wszystkich marzeń.
Wszystkiego co dobrego, Karol. 40 to jest tylko 2 razy 20. Wszystkiego co najlepsze, zdrowia, szczęścia i miłości.
Zobacz, to nie żart, robię to, co
Cześć Siweczki, pozdrawiamy Was serdecznie. Muszę tu przyznać, że bardzo nam za Wami tęskno, smutno. Ja to płaczę nawet za Wami. Ale my to na marginesie, my tu w konkretnej sprawie dzisiaj, w sprawie, Karolu, w Twojej sprawie, Twoich 18. urodzin. Także jesteśmy tutaj dzisiaj w ten dzień z Tobą. Składamy Ci moc życzeń, dużo zdrówka, dużo uśmiechu, radości, pocieszenia z rodziny i żebyś zawsze był taki radosny, uśmiechnięty i taki wariat, jakiego Cię znamy.
Co możemy jeszcze dodać? Przesyłamy Wam wszystkim ogrom całusów, buziaków i jesteśmy z Wami.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia,
szczęścia
Wszystko, co zrobiłem, mogę opisać w tych słowach.